Będzie vlog?
Będzie
No, no jak coś powiesz, to będzie.
Nie. Tak mi się...
nowy vlog z wykapki, zapraszamy. Mówiłem na obozie, że to jest fejkowa wykapka. Jesteśmy teraz na prawdziwej wykapce w Warszawie i stąd lecimy do Londynu.
Rok temu szukaliśmy Pokemonów, teraz będziemy szukać toalety, bo mi zaraz jelita chyba się wysadzą.
Będzie Muzeum Wojska Polskiego, na które padło, padła jedna z większej ilości głosów. Najwięcej zwyciężył Escape Room, ale czekam jeszcze na informację, czy jeden bardzo fajny pokój jest wolny.
Dotarliśmy do Warszawy pierwsze pięć minut po, po tym, jak wysiedliśmy z pociągu i co? No i idziemy do muzeum, tak. Nie, ma, nie marnujemy, nie marnujemy ani chwili.
Trzeba się ruszać, a nie stać w miejscu.
Ja przyjechałem tutaj, czekaj.
Trzeba zwiedzać, tak?
Ej, bo miało być zimno, czemu jest?
Myślicie, że co, do stolicy się codziennie przyjeżdża?
Nie.
No właśnie.
piętnaście złotych, albo ty jesteś stary.
Tak.
A my mamy siedem.
Ale ja mam fajniejszy bilet, mam miejsce w siedzącym, wy nie macie.
Co?
No dla starych ludzi, no.
Nie ma nigdzie.
Ej ty, ale w Warszawie wymyślili teleportery takie, że się przeteleportowałem.
Gdzie ja jestem, ty?
I już jestem w Gdańsku.
Ja P D D, gdzie my trafiliśmy?
Żoliborza.
O, jest, jest, jest granica, wchodzimy. Ale...
Granica w ogóle. Chodzisz na Żoliborz, wiesz, że masz przerąbane.
Czołgi, czołgi.
Nie, to chyba nie ma T, tam jest T trzydzieści cztery, tam dalej.
Znasz jedną nazwę czołgu i po prostu. E, nie, to nie, czekaj, T trzydzieści cztery, tak, to jest T trzydzieści cztery.
Dobrze mówi, teraz zobaczymy, czy dobrze wskaże.
No tam jest T trzydzieści cztery, a na końcu.
Który?
No tam na końcu, na rogu. Specjalistą nie jestem, ale rosyjski czołg znam.
Jak to się zrespiło taki gigantyczny kloc kolejny? Już myślałem, że to jest tylko to.
No ja też myślałem, że my to obejdziemy, nie? I to będzie to. I tak się kończy. A tam jest dwa razy większe. Całej historii wyprodukowano tych parabellum. Rządek mógłbyś być, no.
Tylko nie w ludzi wrzątek.
No i też ktoś to kiedyś I teraz sam spróbuj. Znalazł, nie? Spróbuj. Góry, tak, siebie, z powrotem. Miał wywiadowcy, tak. Trzeba wyciągać swoją myszkę i ją się nosi w prawej skarpecie.
Tancerz, tancerz, weź mi coś z automatu, dobra?
Nie.
Czemu nie? Nie chcesz kolki?
No chcę, ale... ale...
No to se weź.
Ale mnie, ale mnie wtedy pobiją.
No nikt cię nie zamknie, nikt nie widzi.
No pobiją mnie.
Tancerz, kto to jest?
Król?
Jaki?
Nie mam pojęcia.
Czekaj, to jest chyba Jagiełło, tak? Czemu mi zabierasz bilet? sto procent, są dwa miecze, nie, pod Grunwaldem, to jest bitwa pod Grunwaldem, nie Jagiełło.
Uj, tata będzie...
E, tak, tak, to się wytnie.
Ale smutno wyszedł.
Nie.
<laughs> Tak, to się wytnie.
Nie. Nie.
Nie.
Kto to jest? Bo powiedziałeś, że to Chrobry jest.
Turkami walczył, na B, też na B chyba.
Bonaparte.
Nie, <laughs> nie, nie ma na B. Batory, Batory, o, Stefan Batory, tak, to jest Stefan Batory.
Tak?
Widzisz? Tu jest e, na Unię, ale nie pamiętam, teraz nie jestem pewien, którą Unię, ale wiem, że polsko-litewską. No tutaj mamy e, pistolety fajne.
Yy.
A tu są jeszcze pistolety skałkowe, które można było zaobserwować w Kłodzku.
Skautowe. Skautowe, tak ha harcerze nosili.
Skautowe, tak.
O, a teraz ja zaprezentuję coś mądrzejszego niż on
Tak, tak.
No.
mówi. Tutaj mamy podstawowego wieśniaka, a to jest wiedźma.
Cud.
No.
Musimy korektę zrobić. Ustaliliśmy, co to był za król. Żaden.
Jak? To nie był nikt?
To to po prostu przywódca husarii jakiś sobie jedzie.
<laughs> Stefan Batory. <laughs>
Ale Fenek, w, w, przypomnij nam jeszcze raz, dlaczego uznałeś, że to jest Stefan Batory. Jakby dwa argumenty podałeś przed chwilą. Jakie to były?
Koń sipiał, czyli był chyba gruby.
Był gruby.
Że był gruby i walczył z buławą.
I oba się nie zgadzały, tak?
Tak.
Józef Piłsudski.
A to na pewno?
E, nie, no to jest losowy przywódca husarii.
Wy, że wiecie, że Piłsudski się pisze Piłsudski, że pił sud. Rozumiecie?
A tu widzimy Mieszka Pierwszego na koniu z kolegą. To jego syn Bolesław Chrobry. But produkowany pod koniec czasów panowania Mieszka Pierwszego.
To są pierwsze Nike, tak?
Tak, tak. No i ogólnie widać, że tu jest Mieszko drugi, który został najechany przez Czechów. Idziemy szukać kolejnego króla.
Dobra.
To jest Roosevelt.
Tak?
No i tu jest ta Anna Kozakowna. I tutaj mamy Andrzeja Kozakiewicza z Hanną Kozakiewicz.
A tutaj co to mamy za króla?
Tak, tutaj jest Kazimierz Wielki.
Ten, ten tu.
Dobra. Na środku. Kolejną mapkę z rozbiorami Polski, widzicie? To kiedyś była Polska, a teraz są komisariaty Rzeszy Wschód. Ale no, o, tam widzimy. Mm, jak on miał.
Kolejny mundury?
E, muszę sobie, czekać. Jan Obla, Oblach drugi. E, to był francuski król, e, który do nas przypłynął, był z dynastii Andegawenów.
No.
No i ogólnie to jest jego syn e, Jan Ludwik trzeci.
To.
Ogólnie dzisiaj zwiedzałem muzeum i nagle patrzę, patroni Orlaków cichociemni tutaj są. Dowakin właśnie działał na rzecz imienia drużyny.
Tak, a może to jest ten trzeci brat Samosiuk.
A, bardzo możliwe, tak. Lech Wałęsa. No nas oprowadza po ruinach Warszawy.
Oprowadza.
Oprowadza nas. Widzisz, pokazuje nam lornetką na cichociemnych.
A patrz, a tam jest tancerz z tyłu.
Dobrze,
Co się stało Wrzątek?
Gdzie jest moja rogatywka?
<laughs>
A, a powiedz, co ci powiedział?
No nie ma, no nie ma.
No ale Rudolf ma swoją rogatywkę?
No nie ma Rudolf mojej rogatywki.
No, jak to nie ma?
No nie ma.
No ma! A pytałeś się go?
Nie. Tak, powiedział, zapytałem się druh Rudolf, on powiedział tak, we własnej osobie. Słyszałem, że masz moją rogatywkę, a on nie. Powie, powiedział, że nie, że padłem najprawdopodobniej ofiarą jakiegoś śmiesznego żartu wy tutaj.
No, bardzo możliwe. <laughs>
Dobra, gdzie jest moja rogatywka? No tam byłem i tam nie ma!
Patrz. No sprawdź.
Tam gdzie ten, yy, gdzie jest, ten namiot jest brązowy, no to tam w prawym rogu jakaś rogatywa.
To idź zobacz wrzątek, bo tam był.
Co? Na mojej głowie.
A mi jest, mi jest, mi jest szkoda wrzątka, dajmy.
Idziemy, idziemy do wrzątka, czy się, czy się chowamy?
Nie no, czekamy tu, ale wyciąg... Gdzie ją masz? Gdzie ją masz? Co?
Do napisie jakby.
No to dawaj szybko. Nie!
Nie, no! Masz tak, ale masz.
Dobra.
Wrzątek. Tam jest.
<laughs>
No tak, jeśli teraz to widzisz, znaleźliśmy twoją rogatywkę. Wisi na napisie muzeum.
Nie, wie, nie wiem jak to się stało, ale ona na pewno gdzieś tu jest.
Myślisz, Wrzątek się dobrze rozejrzeć, na bank gdzie zostawiłeś.
No patrz, Fenek.
Hej, hej, czekaj, czekaj. Pokaż. Denis, Denis włosy wrzątek?
Wrzątek, myślę, że musisz się dokładnie rozejrzeć.
Tu się, ale wiesz, jeszcze gdzieś...
Jestem tego pewien, że ona gdzieś tu jest. Jakby Rudolf jest przebiegły i chytry, bo był z nimi na Monte Cassino. A oni są przebiegli i chytrzy.
Afera namiotowa. Afera namiotowa.
Afera na... Wrzątek. Jest, bohater! A to Jarka jest. <laughs>
Nie, to moja.
Kurde.
Brawo!
Znalazł ją.
No Wrzątek, czemu zostawiłeś rogatywkę w muzeum i ci obsługa powiesiła na napisie?
Dobrze się Rudolf ją tu odwiesił.
Nie, zostawiłem na tamtym kartonie, człowieku, no.
No to jak ona się pojawiła tu?
Dobra, koniec tego.
<laughs>
Koniec, koniec tych gierek.
Nie ze mną te gierki. Co jest? Zakol pięćset, ty.
No mówię.
Musisz to zbudować.
To?
Tak. O, na, H, na H O, na H O i na szczwanego lisa.
Na szczwanego lisa. No dobra, może być.
Niektóre mi się podobają.
No, są ładne.
Te fajne u góry jest moturek. Ogólnie ten moturek został zbudowany przez Da Vinciego. No, zaprojektował je sam e, Krzysztof Kuląb. Krzysztof Kuląb, no.
Myślę, że ty musisz iść do taty na praktyki.
Ten projektował sam Bolesław Chrobry. Coś tego typu.
O, przepołowiony maluch.
I to zostało zrobione za Mieszka pierwszego.
Ten zdjęcie ten, Gierek, Gierek tego malucha ten.
Tak?
Do Polski. No, Gierek. To było w podręczniku od historii.
O. Tak. Chcesz cukierka, idź do gierka.
Właśnie.
Nie ze mną te gierki. Zdjęcie?
Nie, ja chcę innego.
To są szybkie, czerwone są szybkie.
Ląduj.
Select. O!
No i ile?
Mam.
No i przegrał, widzisz?
siedem punktów zdobyłem.
Next.
Najważniejszy punkt zwiedzania.
Dobra, a to...
Bo one się
no.
I tu.
zderzą, no i popsułeś mi już.
No jeszcze nie.
<laughs> No ty paciumoku!
Oj, oj.
Ej, no ej!
No tu wyjdź.
A, dobra. Nie klikaj mi. No ej!
No i gra się zepsuła.
No co ty zrobiłeś?
Chodź, chodź, Fenek. Bo ja już tu byłem, ja tu wiem co jest jednak.
A, uuu, czyli coś będzie dorąbanego do powiedzenia, tak?
Tak. Że działa. O, świeci się.
Ja cię, dobra.
Tylko nie pokazuj Serkowi, bo będzie grał. O nie, widzą, zauważyli nas. Tu nic nie ma.
No ogólnie...
Podgłoś, podgłoś.
O no.
Fenek, widziałeś, jakie fajne diagramy mają?
O!
Uuu.
O! Dobra, ścisz, ścisz, ścisz. Nie, zostaw.
Ej, karta graficzna. A nie, myślę, że...
No,
Ej, czym ja, którym ja jestem?
no tym, Pac-Manem.
A, faktycznie!
Dawaj kulę mocy, kulę mocy.
O kurde!
Goń go, no goń go! No goń go! No goń tego, ale goń tego na przykład. O, no dawaj go, no weź
Jedz go!
Już nie mogę!
go! To idź po kulę, idź po kolejną kulę.
Nie!
Amatorze!
No weź kulę, kulę mocy weź. I dawaj go teraz, dawaj go!
Żryj, żryj go!
Dawaj go! Dobrze, dobrze.
Jest, dobrze.
Tego na dole, tego, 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 tego.
Jedz, jedz, jedz!
Dobrze.
Dobrze.
Ej, chciałbym taki automat zrobić.
I zaraz ci się efekt skończy, to uważaj.
Tamtych, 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 dawaj.
O nie, uważaj!
Pingwiny.
Ej, dobra, jest full tego.
No mówisz, że z tego...
A mi szk- szkoda mi chyba.
Łoś! Łosia, ale ja nie mogę. To jest on. To on właśnie rządził po Chrobrym.
Łoś?
Łoś.
Tak? Na pewno? Sarek? Musisz się dowiedzieć, no. No to tu, zachowaj! Wiewiór! Oj.
Jakie dowolone.
Każdy wygląda coraz gorzej.
No.
<laughs> Pokaż, pokaż na kamerze. I zaznaczam, jesteśmy w centrum Warszawy dalej.
Widziałeś ten tunel?
Ja, gdzie idziemy?
Dobra, zobacz tam, czy to wygląda optymalnie.
Bry? A to Sarek gwarantuje.
A muala kropka app. Muala pisze, że jest.
Czy idziemy tam?
Ale z baraninka, czyli wiesz, będzie... Będzie ciekawie.
Na bogato.
Okej, chodź, najpierw ten.
Idę.
To ty ile masz?
Smola, dobra. Czyli wchodzimy z kamerą i będziemy mieli więcej. O, dzień dobry.
No dzisiaj będziemy testowali nowego kebaba w Warszawie.
Będziemy mieli...
Dzień dobry. Mógłbym wejść, nagrać jakby takiego jakby edita, bo my jesteśmy tutaj.
Tak, tak.
Można? Dziękuję.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto, a mi cama. No me aguanto,
Ziomek, dostaliśmy herbatę za free, tak?
Jest ten napój na bazie jogurtu ze solą, podany obróbce termicznej, składniki pięćdziesiąt sześć procent jogurt, woda.
Sarek, jak ci smakowało w Elegance restauracja?
Elegancja, restauracja. Nie, smakowało mi, smakowało mi. Mięsko było takie dobre. Baraninka, no nawet...
Dobra, baraninka.
Dobra, na wysokim poziomie baraninka.
Co?
Pani będzie nam robić fotę, no.
Tak? O kurde.
No rację będą odpalane pirotechnika, nie?
No, jakby będzie ciekawe.
Oprawa jak na meczu Falubazu z Gorzowem.
Taki moment, że chłopcy na... Byliśmy szczęśliwi, jeżeli było cokolwiek do zjedzenia, a głównie przypalona kasza. Dlaczego przypalona? No dlatego, że na podwórkach palono ogniska i w kotle, w których kiedyś się gotowało bieliznę.
Zątek, co tu się stało?
No właśnie, on rusza.
No wiem, no ale... A...
Zatrzymało się, no chłopie, przeciążenie było systemu.
O, bo on nas woła! Człowieku, ale tam jest zadyma. Ostra. Ostra zadyma tam jest. Jest full ludzi.
No i co się dzieje? Co się dzieje?
Rzątek, chodź na chwilę. Co tam sobie dobrego kupiłeś?
Nie wiem, jakaś, jakaś mieszanka super wybuchowa. Warszawiacy chyba takie coś piją.
Tak?
No.
Smaczne, smaczne to jest wrzątek?
No, smakuje jak woda z jeziora i mleko.
Woda z jeziora i mleko?
No tak.
A no to git.
Zrobiło strasznie.
Jak to niedobre?
No, e, weź.
Stajecie się warszawiankami po prostu.
No jakby to jest dzień z życia warszawiaka. Złote tarasy, piję maczę w połączeniu z bubble tea dwa, za dwadzieścia dwa złote, rozumiesz?
A daj spróbować. Weź zrób ten, weź zrób taką... Wiesz, zrób, zrób, zrób.
Chciałem zobaczyć koty Kaczyńskiego.
Koniec piosenek. Jak się Serek podobało śpiewanie?
Kolana mnie bolą, <laughs> ale mi się śpiew... bardzo ładnie śpiewałem. My chórek tworzyliśmy.
Wiesz, kto naj najładniej śpiewał?
No Stasiu.
Stasiu.
A, dziękuję, dziękuję. My
Chórek.
Stasiu, kurde, pierwszy raz słyszałem, że śpiewasz piosenki.
tutaj razem, razem. Tak?
No bo to patriota.
No no, chyba że z Kolima śpiewałeś na metodyku.
Co wy nie jest?
Jesteśmy tu już trzeci raz dzisiaj. A co tak wy...
Jaki trzeci? Szó- szósty raz jesteśmy dzisiaj na pod Pałacem Kultury.
Tancerz, mam dla ciebie challenge. Dotknij trawy. Dotknij.
No nie, no nie, no.
Dotknij.
Czemu?
Tancerz. Dotknij trawy. Dotknij.
Czemu? Czemu, Madal?
Boję się dotknąć trawy.
Czemu się boisz?
No bo gra w Lola.
Grasz wola? Dotknij trawy. Tancerz, to jest, to jest rozkaz od przełożonego.
No dotknij, no.
Jest godzina dwudziesta druga, od dwunastu godzin szukam tego Pałacu Kultury. Ja nie mogę, no. Gdzie może być Pałac Kultury?
Nie wiem.
Hmm.
Ja też właśnie nie wiem.
O nie, nic nie widać. Black Cat, Escape Room, zobaczymy.
Chodź, tancerz, dawaj.
Tancerz, nie bój się.
Szczerze? Wydaje mi się, że mocno, mocno mi na mózg zadziała ten.
Tak. Państwowy szpital dla nerwowo i psychicznie chorych. Międzyrzecz Obrzyc.
<laughs> Ja nie chcę tutaj.
O kurde. Piątek słyszałeś?
To jest szpital, chłopie, psychiatryczny.
Cześć. Fenek, jak się podobało. Ale nie, nie widać cię prawie.
Nie no, escape, escape rooming dowalony był. Nie, moim zdaniem był mega. Jeszcze idę sobie nagle. Coś tam klikają od, i nagle się otwiera jakaś klapa, nie? I ja nie mogę, obraz się otwiera.
Prawie komuś w łeb strzeliła.
I potem patrzę, a tam jakiś tunel, nie? I normalnie otwieramy już, otwieramy już tą skrzynkę ze złotem. I ja mówię, Stasiu, ładuj te złoto, nie? Bo ja patrzę, byłem wtedy tyłem do wyjścia.
A Stachu brał to złoto.
A Stachu ładuje.
<laughs> A bo ja byłem tyłem do wyjścia i nie zauważyłem, że się otworzyło, nie? I mówię, Stachu, ładuj te złoto, bo ja myślałem, że trzeba będzie tym tunelem wracać.
Fajnie, fajnie.
Czemu mnie nag... No, czy, czy ty możesz przestać? Mam ci to urwać po prostu?
Moje sto złotych urwać.
Zabierz mi kamerę i...
Gościu, jest pierwsza... Jest za pięć pierwsza. Wyszliśmy z pokoju zagadek, nasze mózgi są spalone, nasze ciała są po prostu zjarane dzisiejszym dniem i ty jeszcze świecisz we mnie słońcem.
<laughs> Bo, bo, bo też mam być zjarany.
Nie świecę.
<laughs> Brudno, tam jest brudno.
Co? Jak, jak, jak brudno? Czekaj, co? Brudno?
No tam dosłownie jest brudno. Jak się czasami je obiad o kolację, to to jest kolacja śniadanie.
Ej, mogę gryza?
No. I dobra, ale czujcie, że koleżanka była druga pięćdziesiąt, ja mówię, siema, idę spać. <laughs> A, a ona, ej, to będzie jakieś spotkanie jeszcze klasowe? I się mnie pytał drugie trzydzieści taką przekminiającą przekminę. Przekminę. Przemyślenie. Przemyślające. Testowaliśmy już w Warszawie restaurację Ekskluzywną, taką turecką. Teraz też przetestowaliśmy W C w Zbąszynku na peronie. I ja bym chciał bardzo polecić, oj, kadr, bardzo bym chciał polecić ładne widoczki z miejsca pisuaru. Satysfakcjonowało mnie załatwianie potrzeb w tamtym miejscu. A ciebie? Jak ci się podobało z miejsca środkowej kabiny?
Byłem tam już dwa razy dzisiejszego dnia. I oba przeżycia były, zostaną zapamiętane do końca mojego życia. Mania.
Zaprezentujesz, jak spałeś?
Lisu nie wie, jak spał, my wiemy.
No jeszcze trochę bardziej otwórz tą buzię.
Internet niedługo będzie wiedział. Lisu.
A niech se wie. To jest ludzkie, człowieku, że jak śpisz, to ci, ci szczena opada po prostu, bo to ta grawitacja działa, bambus.
A, a tak, a tak, a.
Rzucaj fireballa, rzucaj fireballa, rzucaj fireballa, rzucaj fire.
Tak jak mój trójnóg przestał być, yy, skończył być trójnogiem, tak samo kończy się nasz wyjazd. Ale poetycko to rzekł. Wiem. Nie wrzątek podobało się?
Okej, okej.
Było okej? No. Czy to do domu, nie?
No chyba.
Ja pierdolę.